Witajcie drogie wodniki, z tej strony wróżka Kalina. Rozłożę dzisiaj horoskop na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co u Was się w życiu zadzieje? Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, będziecie ze mną e, na bieżąco. No i serdecznie zapraszam na horoskopy indywidualne, ponieważ wiemy, że to jest energia ogólna wodnika, a do danej osoby ten horoskop jest bardziej konkretniejszy, bo mogę powiedzieć o tej osobie w danym życiu, tak? Także zaczynamy. Oczyszczamy pomieszczenie. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi połączył się z Archaniołem Wszechświata i mi podpowie, co będzie czekać wodniki w październiku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Wodniki, październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wodniki, single, stałe związki, praca, finanse, zdrowie. Dobrze. Więc tak, drogie wodniki, e, jako single, mm, tutaj będziecie stali przed dwoma wyborami dwóch osób. Ktoś może do Was napisać z przeszłości, albo się pojawić nowy w Waszym życiu. Jakieś dwie osoby ogólnie widzę. Wybór między dwoma osobami. Musicie uważać, bo jedna osoba jest bardzo zadziorna, z którą nie będziecie szczęśliwi i nie będziecie... Mm, no po prostu jakby coś było nie tak z tą osobą, że Wy się zawiedziecie na tym człowieku czy kobiecie.
I tak naprawdę druga, znaczy jedna z tych osób jest fajna i wartościowa. Dlatego musicie się dobrze przypatrywać, bo jest szansa w październiku na miłość, ale pod względem tym, że wybierzecie to właśnie e, odpowiednią osobę. Ona się, będą dwie osoby się kręcić wokół Was, zabiegać. Nawet możecie pójść na randkę z tą pierwszą osobą i coś stwierdzicie, kurczę, chyba coś jest nie tak, jakoś się nie dogaduje. I zostawcie to. Poczekajcie, odczekajcie chwilę i pojawi się druga osoba. I umówicie się z nią na randkę i to będzie od razu taka iskierka. I jak ta iskierka będzie, to jest ta osoba. I to jest dla Was przekaz. Natomiast wodniki w stałych związkach. Możecie mieć takie problemy, no nie wiem, wygląda jakieś rodzinne, że możecie trochę się gryźć, ale też będą jakieś sprawy, dokumenty, mogą być majątki, pieniądze, tak jakby ktoś się gryzł z Wami o coś, może, no ja mówię rodzeństwo, jakieś sprzeczki mogą być. Coś ogólnie będzie związane z pieniędzmi, że Wy się kłócicie, jakby grupa osób, która się kłóci, Wasz partner czy partnerka, ktoś jeszcze dodatkowy w tym i jest jakiś cyrk. To się uspokoi, ale dopiero mówię, ten miesiąc będzie taki upierdliwie dziwny, brzydko powiedziawszy, i dopiero końcówka października wygląda już lepiej, że jesteście jakby pogodzeni, czy wiecie, wiecie za kim stanąć lub jak rozwiązać tą sytuację, dany problem. Albo też może wasz partner albo partnerka chcieć czegoś innego i wy na przykład mówicie, no słuchaj, nie weźmiemy na przykład kredytu, bo to nas zaprowadzi do czegoś złego, a partner mówi, nie, bo ja chcę, nie? I będzie tu po nogą. Także takie mogą być tu na przełomie tego różne zdarzenia, ja Wam tylko daję taki przykład, tak? Ale różne mogą być tu sytuacje, bo jak no jest wiele wodników, tak, na świecie. To jest energia wodnika, czyli jakieś kłótnie, właśnie sprzeczki, e, które Was trochę przytłoczą Waszą namiętność i miłość, mogę tak powiedzieć, w październiku. Natomiast stałe związki, mm, no, stałe związki mają jak mają, więc musicie uważać na te sprawy, jak Was coś takiego dotknie. Pamiętajcie. No i tutaj lecimy do finansów. Hmm. Finansowo Są jakieś nietrafione w październiku wybory wod-, y, tych wodników, czyli tak jakbyście coś chcieli zadziałać, coś kupić, zainwestować, coś nie wypala, nie spotykacie takich ludzi jak trzeba, wszystko się komplikuje. W ogóle tak jakby z otoczenia, czy też w pracy was jacyś ludzie doprowadzali do skrajności, do takiej nawet nerwicy, robili Wam trochę pod górkę i tutaj jest krzywda trzecich osób. Także musicie mieć na tyle sobie siły, drogie wodniki, na ten miesiąc, żeby nie dawać się e, stłamsić innym ludziom, czy też w pracy. No nietrafione wybory. Uważajcie na jakiekolwiek decyzje w tym miesiącu, bo mogą być nietrafione, po prostu zły pomysł w złym czasie, coś takiego. Natomiast te, zdrowie. Zdrowie przede wszystkim. Tu nie jest nic złego dla wodników, wydają się w tym miesiącu, w październiku, lecz musicie uważać na takie sprawy powtarzające się, wracające. E, albo źle mówię, wiecie co mi się skojarzyło teraz? E, że nagle wam, was coś pika w organizmie, lekko was pobolewa. Jest tego ukryte dno, musicie to sprawdzić. To nie jest nic poważnego, ale musicie e, jakby nie zostawiać tego problemu, żeby on się dalej nie pogłębił, tylko zaradzić. Ogólnie nie jest źle ze zdrowiem, ale coś was zacznie, zacznie wam dolegać, pikać, mówię, takie będzie to dziwne. Po prostu musicie zarazić, yy, zaradzić temu, a nie bagatelizować, może tak. Bo to jest jakaś przyczyna, ukryte dno, co w waszym organizmie się dzieje, ale jeszcze się nie rozwinęło na tyle poważnie, żeby z tego była jakaś większa choroba. Także pamiętajcie o tym, to taka, no dla was taki przekaz, tak? Moim zdaniem ważny, dotyczący zdrowia. Bo żadnej choroby nie można bagatelizować, tylko jak można, to jeszcze zaradzamy temu, tak? I pamiętajcie o tym. Moi drodzy, życzę Wam pogodnej, cudownej jesieni, dużo dobrej energii. Trzymajcie się, do usłyszenia.